Witam, chciałbym zaprezentować Państwu generator impulsu do wtryskiwaczy gazowych L P G. Możemy wykorzystać go do czyszczenia tychże wtryskiwaczy. Wygląda to mniej więcej tak. Przykryją tutaj, troszkę pryskają wtryskiwacze, są podłączone. Są zanurzone w roztworze nafty oświetleniowej pół na pół z izopropylenem. Myślę tak dwie godziny, żeby pochodziły. Ładnie pryskają, widać jest przepływ. Nie trzeba podłączać pompki od tyłu. Tu widać dokładnie, jak wygląda generator. Urządzenia użyte do generatora wrzucę później w opisie. Linki do nich. Najlepiej podłączyć pod akumulator, ewentualnie pod jakiś zasilacz. Tak to wygląda. Pozdrawiam.